Jesteś mistrzynią kamuflażu. Robisz zawsze dobrą minę do złej gry. Twoje życie zaczęło cię uwierać, ale czekasz, aż ktoś coś zadecyduje za ciebie. Masz maskę na każdą okoliczność. Dobra partnerka, fajna koleżanka, zaangażowana pracownica, idealna matka. To czemu w środku czujesz taką pustkę? Może dlatego, że myślisz o wszystkich, tylko nie o sobie? W ogóle nie wiesz, kim jesteś, ani co tak naprawdę lubisz. Czujesz się niewystarczająco dobra, masz wieczny chaos w głowie. Czujesz, że nie spełniasz oczekiwań innych, więc wolisz się nie wychylać? A teraz wyobraź sobie, jakby to było. Nie musieć całe życie nosić maski, grać roli, których nie chcesz. Samodzielnie podejmować decyzje w zgodzie ze sobą, a nie wiecznie czekać, aż ktoś coś zrobi i twoja sytuacja się zmieni. Budzić się każdego ranka i czuć spokój? Mieć pewność, że jesteś tu, gdzie masz być. Znać swoje potrzeby i zaspokajać je w pierwszej kolejności, wiedząc, że dopóki nie zadbasz o siebie, niczego nie dasz innym. Mieć zaufanie do siebie i swoich wyborów. Tak, żebyś przestała wiecznie analizować swoje decyzje i zachowania innych, a zajęła się bardziej sobą. Byś znała swoje cele, wartości i konsekwentnie za nimi podążała, bez względu na przeszkody, które są częścią życia. Jeśli taka wizja życia do Ciebie przemawia, zapraszam Cię na bezpłatną sesję odkrywczą, która może być pięknym początkiem Twojej niesamowitej transformacji. Kliknij w link i napisz do mnie wiadomość. Do zobaczenia.